Kochani, dzisiaj chcę jakoś troszkę ponownie wrócić do tego, jaką moc ma słowo. Już troszkę mieliście w rozważaniach i też jakoś już też o tym trochę mówiłam wcześniej. <clears throat> I ostatnio też mówiliśmy o, o poruszeniach, o emocjach, o tym, co się dzieje, jak to wpływa też na nasze ciało. I chcę Wam coś pokazać. Nie wiem, czy widzicie, nie wiem, czy widzicie, co to jest. A czego to są cebulki? Kochani, to jest właśnie też taki symbol, taki znak, jak Bóg zamierzył każdego z nas. Bóg wie, co ukrył w tych cebulkach. Bóg wie, jaki kwiat z nich wyrośnie. Bóg wie, jak zamierzył taką roślinę. Czy to będzie taki kolor, czy taki kolor, czy to będzie taki zapach, czy taki zapach. I tak samo Bóg stworzył każdego z nas. Zamarzył nas właśnie takich, jakimi jesteśmy. Z takim kolorem oczu, z takim temperamentem, z taką naturą, z takim wyrazem, kształtem, nie wiem, twarzy, kolorem włosów. I z takim sercem, które masz, i z takim rozumem, który masz. On zamarzył nas odwietrznie i, i każdego z nas stworzył bardzo wyjątkowo. Stworzył nas bardzo indywidualnie, żeby ten ogród Jego dzieci był, był różnorodny, był kolorowy, był radosny. I może czasem tak być w naszym życiu, że, że czegoś zabraknie, że takiej roślinie jakby miał na przykład, nie wiem, tak, nie dała jej wody, no teraz jeszcze nie ma, <laughs> nie dałabym jej wody, nie dałabym jej ziemi, byłaby bez światła, czy na przykład podeptałabym ją. To marne szanse, żeby później z takiej cebulki wyrósł ten wymarzony kwiat. I może być tak, że w twojej historii życia coś takiego się zadziało, że, że zabrakło światła słońca, że zabrakło urodzajnej gleby, która by ci dała wzrost, że może właśnie ktoś cię podeptał, może czyjś grzech albo twój grzech sprawił, że czujesz, że właśnie ledwo, ledwo wzrastasz ku życiu. A może czasem ktoś czuje, że właśnie tego życia brak, tej nadziei brak. I gdybyśmy zatrzymali się na spojrzeniu ludzkim, na tym, co właśnie często mówi do nas świat, jak bardzo jesteśmy bombardowani różnymi słowami, to rzeczywiście łatwo jest stracić wiarę i nadzieję.
Ale Bóg jest większy. To już od początku też mówiliśmy, że Bóg nieustannie stwarza nas swoim słowem. Właśnie w Bożym Słowie jest ta moc i w Chrystusie Jezusie, który umarł za twój i za mój grzech, jest ta moc ku życiu. To właśnie On poprzez swoją śmierć na krzyżu doprowadził nas do łaski zbawienia. To On w Nim jest to życie, które jest większe od śmierci. I cokolwiek się zadziało w twoim życiu, czy cokolwiek dzisiaj przeżywasz, jaki brak nadziei, nie wiem, jakąś ciemność, to On jest właśnie tą światłością, która jest większa od wszelkiej ciemności. I dlatego chciałabym dzisiaj na nowo powrócić właśnie z jednej strony do tej prawdy o naszej kruchości, z jednej strony do, do tego, żeby tak, uświadomić sobie, że, że nie daję rady, że mogę to w gronie jakichś zaufanych osób powiedzieć, no, no nie wyszło mi, może straciłam nadzieję, może już chciałem odpuścić, tak? Ale, ale wypowiadając to, przyznając się do tego, to już mogę uczynić moją modlitwą: Panie, bez Ciebie nic nie mogę uczynić. Panie, przymnóż mi wiarę. Panie, potrzebuję tego Twojego światła, potrzebuję Twojego słowa, potrzebuję Twojego tchnienia, które przywróci mi życie. Potrzebuję właśnie Twojej osoby i Twojej miłości, która wypełni moje serce i sprawi, że będę mógł żyć na nowo, że, że będę wzrastać ku miłości, ku radości, że to Ty będziesz mnie przemieniać. I dlatego tak bardzo mocno chcę, chcę Was zachęcić do wierności, takiej, jaką jesteś w stanie dzisiaj z siebie wykrzesać. Ale właśnie poprzez to, żeby, żeby uchwycić się słowa, które daje życie. Tak ktoś z Was powiedział, nie? Jak słyszę te słowa takie budujące, prawdziwe, od razu się wyprostowuję, <laughs> od razu nabieram nadziei, od razu się uśmiecham. Nie? I część z nas jest w stanie już przyjąć prawdziwą prawdę, jest w stanie już obiektywnie dostrzec i doświadczyć też w swoim przeżywaniu, że to nie jest prawda o mnie, te złe słowa, że to jest kłamstwo, że Bóg patrzy na mnie inaczej. Ale może też są wśród nas osoby, które miały takie poczucie, że te trudne słowa wypowiadane, tak, to jest właśnie cała prawda, całe życie tak słyszałam. Albo może właśnie twój szef dalej tak ci mówi, nie? Że, że nie dasz rady, że jesteś beznadziejny, albo ktoś bliski do ciebie, nie? Jeżeli my decyzją woli nie będziemy się starali wybierać tego, który jest życiem, trwać przy tym słowie, które ma moc nas przemieniać, tak jak potrafisz, małymi kroczkami, ale starać się właśnie powracać, nawet chociażby w takiej, no pewnie dyskomforcie czasem przyznania się, nie wiem, tutaj jak się dzielicie, nie, no, no nie wyszło mi, jest mi trudno, jest mi ciężko, nie?
Ale może za chwilę ktoś, ktoś odkryje, wow, to słowo rzeczywiście ma moc, tak, chcę do niego powracać. To tak jak zobaczcie z żywnością, nie? Jeżeli, nie wiem, jak wy funkcjonujecie, jak się <laughs> karmicie, jak jecie, ale ja mam czasem taką chwilę, że zaniedbuję moje jedzenie, nie? Że jem coś tam na szybko w biegu, albo zapominam, albo po prostu jakieś tam coś, nie wiem, co nie za bardzo jest zdrowe, no to moje ciało natychmiast mi daje znać, nie? Aneta, hello, tak długo nie pojedziesz. Czuję, jak siły po prostu ze mnie wychodzą, nie? A o ile lepiej się czuję, kiedy rzeczywiście troszczę się o to, co jem, jak jem, jaką to ma wartość to pożywienie. I moje ciało się natychmiast odwdzięcza. Jak moje ciało się odwdzięcza, to i mój umysł się odwdzięcza i moje przeżywanie emocji jest zupełnie inne, tak? Jesteśmy całością. I dlatego tak ważne jest, żeby, żeby nieustannie powracać do, do tego słowa, które stwarza. Wczoraj było też w Ewangelii właśnie, żebyśmy mieli wiarę jak ziarnko gorczycy. I chcę dzisiaj, żebyśmy spróbowali odkryć, że jedno słowo może zmienić wszystko. Że gdy Bóg wypowiada słowo, to ono ma moc, żeby przemienić wszystko. I wystarczy jedno słowo, słowo, które jest życiodajne, żeby, żeby właśnie wiara w nas po prostu góry przenosiła, żeby to, co ci się dzisiaj wydaje niemożliwe, żeby stało się realne. Ale to właśnie w tym słowie, w tym ziarnie jest to życie, nie w naszych właśnie. Naszym, naszą rolą jest powiedzieć tak, tak jak Maryja. Mówię tak. Czyli dzisiaj jestem tu na spotkaniu. Nawet jeżeli może właśnie było mi trochę głupio, albo może się zastanawiałem, czy jednak dołączyć, nie? Czy zawalczyć, nie? Ale jestem, to jest to moje tak. I może właśnie jeszcze wieczorem usiądziesz do modlitwy, to będzie kolejne tak. I może jutro poszukasz w tym dniu tego czasu, tej przestrzeni, to co mówiliśmy na początku, żeby szukać tego, tej pory dnia, kiedy rzeczywiście nie ma mnóstwa rozproszeń i, i, i myśli, które we mnie się gdzieś tam kłębią. Czyli spróbować wybierać tymi małymi, małymi kroczkami.